W wersji polskiej były na zlecenie Patryk Media Films, zlecenie filmowa Patryk Media S.A.
Czy elektryfikacja może jeszcze czymś zaskoczyć? Czy jazda po mieście może być bardziej oszczędna? Czy można doświadczyć elektrycznej jazdy bez ładowania? Czy można ekscytować się ciszą? Nissan Qashqai z napędem e-Power. Elektryzująca moc bez ładowania.
Dam więcej melasy. Konsystencja będzie o wiele lepsza.
Siema, rdza.
Cześć, stary. Rodzice jeszcze w pracy, więc przyszedłem z bracholem.
Spoko loko. Cześć, Rysiek. Czuj się jak u siebie.
Dziękuję.